Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest seria od zera do milionera. Jejku, jak ja dawno nie byłam w tym save'ie w ogóle, a, bo wcześniej nagrywałam to odcinki sporo wcześniej, a, a ten jest troszeczkę po dłuższej zmianie. Tu nam się świeci wydarzenie, ale tutaj tego wydarzenia nie będziemy robić, a zrobię to mojej rozgrywce pokoleniowej. Ty jesteś głodna, kochana. I skoro jesteś głodna, to weź zbieraj, zbieraj pożywienie, tylko ja nie chcę żab, ja nie chciałabym żab. Nie chciałabym, żebyś tutaj jakieś e, żabki nam zbierała, bo ja bym nie chciała, żebyś ty jadła te żabki. Jakoś te żabki, tak wiecie, dla mnie to jest takie, mm, no tak niekoniecznie, ogólnie higiena ci spada. E, zbieraj. Ziemniak, okej. Zbieraj pożywienie. No to zbieramy.
Tripna.
A jak wzięłam roślinę? Nie, chyba wzięłam pożywienie. Zasiej nie, zjedz to nie możemy sadzić. Musimy odblokować ogród najpierw, a żeby odblokować ogród, musimy odblokować dom. Także jeszcze nie możemy tego robić. A ile mamy logiki? Logikę musimy, tak chyba, majsterkowanie. Majsterkowanie, no na czwartym to brakuje nam i jednego logiki, bo logika musi być na trzy, majsterkowanie na pięć.
The door.
Papryka, no dobrze. To od razu sobie zjesz paprykę. Mm, a tutaj byś mogła zebrać jeszcze jakieś okazy. To od razu byśmy sobie coś sprzedali może. Jeżeli byłabyś w stanie tutaj to ogarnąć, kochana nasza. E, tutaj jakbyśmy chcieli... Aha, siódmy poziom, a my jeszcze nie mamy siódmego poziomu, tak? Mamy szósty, dobra. I co tutaj zebrałaś? To jest jakiś kryształ? Tak, rzadkie. Dobra, sprzedajemy, oczywiście, że tak. Ja sobie nie wiem trochę, jak to zaliczyć, ale chyba to można sprzedać, bo teoretycznie możemy zarabiać z hobby, czyli ja rozumiem, że to są jakieś obrazy i to, co sobie tam zbudowaliśmy na tym stole, też tego nie sprzedawałam przecież. Więc yy, no chyba te pozostałe rzeczy jak najbardziej byśmy mogli tak zrobić. Ogólnie jest mega późno, a ty jesteś wyspana, o dziwo. Marchewka. Do jakiego Vlada? Ty nie idź do Vlada, oszalałaś? To jest jakaś krejza. Dobra, ale marchewkę to możemy zostawić na potem tak w sumie. Ale byś z kimś tutaj chciała na pewno porozmawiać, tak mi się wydaje. Ale tutaj mamy kibelek i ty potrzebujesz do kibelka, czy tylko prysznic wziąć? Tylko, a dobra, może skorzystaj od razu, tutaj weźmiesz prysznic. A Molly zostawiła swoją walizkę. A Molly jeszcze u nas jest? Czy, jeszcze, czy już Molly nie ma? Nie, Molly poszła, ale walizkę zostawiła. No dobra. Podnieść walizkę, no to ty chyba możemy sobie... A, pewnie podnieść walizkę i to będziesz chodziła z tą walizką, no to chyba nie potrzebujemy takich rzeczy tu. Dobra. O! Zatrzymajmy, zatrzymajmy. Przywitaj się z Oliwką. Nowy okaz? Nie, przyjazne powitanie zrób. Ale co ty w ogóle, jaki to okaz twój?
Dib.
Aha, no to sprzedajemy.
Uh-huh.
Chociaż ja może powinnam wszystko zbierać, żeby odblokowywać te tabliczki.
Sewell.
Ona tutaj przyjazne powitanie znowu? Co my tutaj możemy z tobą poprosić o pomoc w zepsutego obiektywu?
Shumba Smurgs Unga. Ah, Sewell Sewell.
Nie, nie będziemy z tobą tutaj tego robić.
Upsaloy Paranoid Shib.
Zabawę wchowanego chyba też nie, ale tutaj musimy towarzystwo, no to Oliwka się nam zapytaj o tarota.
Oh, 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 Employ.
Możesz tak zrobić?
Huh.
Gratuluj zaręczyn.
<laughs> Larkin Moosh.
A to kolejny pewnie e, twój chłop do kolekcji, nie?
Grovel Nurks Duri. Uh-huh.
W ogródku? Czy gdzie tam ona ma? W piwnicy?
Farb.
Nie pamiętam.
Del So Aqua.
Hmm, gratulujesz. Plotki z Ravenwood.
Wibonkusha. Fala Fredoy.
Tak. Możesz zrobić jakieś ploteczki jeszcze.
Kilan. Vush.
Zapytaj tutaj, jak minął dzień.
Glaive. Demona Cero.
Jakie plotki? Już od wielu lat pracuję jako ekspertka pogrzebowa.
Fenica Fene.
No to na pewno!
Hispala Frinio.
Moi biedni, nieodżałowani mężowie stracili życie w pechowych okolicznościach, w związku z, w związku z czym poczułam coś w rodzaju powołania, w razie czego poszukam nowych pracowników.
Hinarujas. <laughs> Hernia Hispalip. Narpa. Fazu Whiffin Hule Nagelna. Nibahana.
iks de.
Nubim Shorg.
Ogólnie, Oliwka, co ty gadasz?
Ah, Baraga.
Tutaj w sumie mamy z nią tutaj pogadane, tak na dobrą sprawę.
<laughs> Oh, Jonga.
A co tutaj byś chciała znać przedmiot z kolekcji składników?
Oh, Gibbs.
E, no to może byśmy... Mo A wiecie co? Przecież doszedł nowy dodatek, by można było motyle zbierać. No, ciekawe, czy można w ogóle z nich zarobić, tych moti- motyli. E, zbieraj tutaj. Weź, chodź tutaj, zbierz coś. Bo ty chyba nie musisz. Poszukaj ich w okolicy. Zobaczymy, czy to nam zaliczy. Pożegna? Nie, nie musisz jej, już jej żegnać. Dzisiaj mamy pochmurnie znowu. W Newcrestie to często w sumie tak pochmurnie jest, nie? I co, coś zebrałaś sensownego? Emma, cytryna, aha. No tak, aby zdobyć niektóre składniki, będziesz potrzebować kamienia, emocji lub umiejętności wróżki. Oho! Mamy pięć kryształów do zdobycia, a chyba tutaj nie działają te motyle, nie? To chyba by, by trzeba było tam polecieć.
Rasha.
Dobra, no to możemy się tam w sumie przejechać, tylko czy my tam coś zbierzemy? Nie wiem, ale dobra, idziemy do tego nowego miasta, które nie mam pojęcia jaką... A, Punkt Gibi chyba. Chyba Punkt Gibi to jest taka nazwa. Dobra, to lecimy. No i jesteśmy... Nie wiedziałam w sumie, gdzie mamy pójść i stwierdziłam, że pójdziemy na plac zabaw, bo ja w sumie nie byłam na tym placu zabaw, więc ja... O, i tutaj jest nawet basen! Ej, weź zjedź, bo ja w ogóle nie, nie testowałam tego dodatku, w ogóle nic. Zero. Więc idź sprawdź. Ale chyba mi się wydaje, że ciężko go trochę się ogrywa. Mam wrażenie, że jakby trzeba było mieć tutaj już jakąś rodzinkę, żeby to ogrywać, a specjalnie tworzyć nie chciało mi się za bardzo tak. Hmm, wiecie jak to jest i stwierdziłam sobie, że w trakcie moich rozgrywek po prostu sobie przetestuję, co tam jest.
Uh,
No ale tego nie testowałam, więc let's go!
uh, oh,
Oj, nie wiem, czy to tak zawsze wygląda. A tutaj możesz klasyczne skoki, prosty skok, przewrót w tył.
oh, no.
Dobra, let's go. Wypadek na zjeżdżalni, a okej, czyli, czyli faktycznie chyba średnio ci to wyszło. Czemu ty już masz w ogóle strój na sobie? Hello? Przecież ciepło jest, jest trochę może pochmurnie, ale jest ciepło. W ogóle fajnie tak basenik tutaj zrobiony jest. Fajnie, fajnie. Ale serio, ty nie zmienisz tego stroju?
Ah, ah,
Serio? Zdobyta umiejętność, okej. Tylko szkoda, że ty w stroju dziennym swoim. Wow, chyba dobrze ci wyszło. No, latające dzieło sztuki, no, to true. Dobra, ale stroje ja bym chciała, żebyś ty zmieniła do pływania strój, no hello. Aha, to jest aktualny strój? To, to nie widać jak coś. Podejdź tu. Skoro tak. No to fajnie. A tutaj możesz coś na przykład zrobić? O, zjechać możesz, no to let's go. Czemu tutaj nikogo nie ma, skoro to jest plac zabaw? Czemu tu nie ma dzieci? Czemu tu nie ma dzieci? Hello? No niby siódma jest, rozumiem, że jest wcześnie, ale tu nawet można te ćwiczyć, tak? Możemy tutaj to przetestować? Ćwicz łucznictwo, no możemy, dobra. I fajny plac zrobiony jest. Są jeszcze oddzielne tutaj rzeczy, a nie ma huśtawki, a są tutaj dwie. <laughs> Nie ma huśtawki, no są, są huśtawki, nawet ta jest zrobiona. Mm, piaskownica. Dobrze. Dobra, wchodzisz i zjeżdżasz. O, Molly! Chyba nasza pierwsza rozmowa o swoim dzieciństwie, co cię wtedy inspirowało? Aha, wszystko jest... Nie, niech pomyślę. Okej. Będziemy musieli pewnie wybrać chyba sobie to. Um? Okej. Jako dziecko zatęskniła za domem podczas wypadu, no to raczej a, dobra uczennica. Jako dziecko bardzo chciała ratować planetę i przyczyniła pierwsze kroki w tym kierunku. Jako dorosła Simka będzie szybciej rozwijała się na ścieżce ekologii. A, dziecięca żałoba. O, to by mogło być, wiecie, że musiała trafić. Ale ścieżki grabarza, a ja bym chciała astronautów, żeby ona była, bo najwięcej się zarabia z tego. Dobra, to ja tutaj sobie przelecę i zobaczę, czy, czy, czy tutaj coś znajdę takiego. Dobra, wiecie co? Znalazłam, to długo trochę trwało, bo tego jest naprawdę dużo, byłam w szoku. A my chcemy małą, mała naukowczyni, bo tutaj mamy. Jako dorosła Simka będzie szybciej rozwijała karierę astronautki, więc yy, my to chcemy, więc bierzemy to. Bo no to najbardziej opłacalna kariera, a my musimy się <laughs> dużo pieniędzy dorobić w tym naszym challenge'u, więc no lecimy z tym tematem, no po prostu lecimy. Ej, a ty byś mogła tutaj ćwiczyć łucznictwo, ja bym chciała zobaczyć, jak to tam działa. E, Tutaj ktoś sobie biega, jakaś pani. Zbieraj tutaj, śpi tutaj, zbieraj. Ja bym chciała, żebyś ty zbierała pożywienie zaraz. O, tutaj coś masz, dzieciństwo przeżyte na nowo, okej. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Aha, ty przez plac zabaw, dobra. Dobra, no i co? Let's go. Jak ci idzie to? Aha. <laughs> To, to, to nieźle ci idzie. Strzał w dziesiątkę, no faktycznie strzał w dziesiątkę. Mhm. No ale dzieci przyszły. Dzieci przychodzą tak około ósmej, skoro tak. W sobotę, no to właśnie mają wolne. Okej, czy teraz jej się uda? Czy teraz jej się... Strzeliła! No, niezły strzał. Kurde, nie spodziewałam się. Myślałam, że raczej będzie słabo, jak drugi.
Okej. Na razie jeden, ale tak, wiecie, blisko, blisko było. Jesteś skupiona, tak? Ćwiczenie, okej. No dobra.
Oh.
Oh damn. To na cztery razy chyba tylko raz, kochana, trafiłaś, Emma. Ty jesteś... O, ale ile dzieciaczków! Ile bąbelków tu przyszło! Fajnie! Fajnie, że tu bąble przychodzą. Dobra, ostatni strzał i lecimy dalej, kochana. Czy, czy ty coś strzelisz? Chyba tak. Strzelisz, wierzę w ciebie. No, gorzej niż ostatnio, ale, ale dałaś radę. Dobra, szukaj pożywienia, bo ty jesteś już trochę głodna, zgłodniałaś. O, jeszcze jeden będziesz strzał. Ej, i on chyba przeleciał przez tarczę, tak? Chyba tak. Ale fajnie, że tutaj można to robić, że nie trzeba kupować, tylko można tutaj rozwijać. W ogóle jakoś tu ładnie. Jak to pięknie wygląda tu, no. Ładnie, naprawdę ładnie. Dobra, co zbierzesz tutaj, Emma?
Wow. Balane.
E, na razie nic nie widzimy, żebyś coś miała. A w ogóle my mieliśmy coś już nazbierane. I co, co nic nie zebrałaś? Co? Serio? Zbieraj. No pożywienie miałaś zbierać. Emma, co ty odwalasz? Hello? Co za typiara z niej? E, no ładnie, ładnie tu. Ładnie, ładnie, ładnie. Naprawdę ładnie. Tam jakaś flaga nawet jest. Nie no, ładnie. Nie powiem, że nie, naprawdę jest tu ładnie. Dobra, i co? I coś zebrałaś w końcu, czy nie? Żaba, ja pierniczę. Ja nie chcę, żebyście żabę jadł. A czemu nie możemy? Aha, zbier... Serio? O, zbieraj pożywienie. O, tu idzie jakaś kocica w stroju. No, aha. Tylko skąd ty jesteś? Chyba z Tomarangu, nie? Chociaż może nie, może gadam głupoty. Może tak być, może, bo już nie pamiętam, kto skąd jest. Dobra, i co? Ej, i co zebrałaś? Pomidor, okej. Pomidor to fajnie, zjedz. E, a my tutaj możemy coś znaleźć tak w ogóle? Jest szansa na, na, na jakieś okazy? Ej, patrzcie, co to jest w ogóle, wytyfy? To jakiś ptak tu chodzi. Ale nie można nic w niego... O, i uciekł do, do trawki, lol. W ogóle jak tu pięknie, co to za piękny most tu jest, damn. E, no wow, ej, a co? No, o, może tutaj chodźmy. O, to jakaś skrzynka. Aha, myślałam, że można otworzyć skrzynkę jakąś, ale chyba nie. Ale jak to jest przepięknie, ja! No cudowne to jest! Ja jestem w szoku, że to tak ładnie. Naprawdę ładnie tu jest. No i co? Przyszłaś tu oglądać? O, jakieś dźwięki wydaje.
I co? O! Damn! Ej, chyba my dobrze trafiliśmy, nie? Bo on chyba o tej godzinie jakoś, bo tam chyba on nie jest non-stop, ale ja nie wiem. E, no super! No pięknie! Cudowne, ale zachwycam się, przepraszam, przepraszam, że ja tak się zachwycam. Dlaczego ja tak robię, nie wiem, no ale przepiękne to! Cudo! E, no super, super. Dobra, lecę dalej szukać, może coś znajdę, chociaż nie zapowiada się. O, Molly do nas dzwoni. E, okej, nic mi nie będzie, no.
Uh?
Ale Molly jakoś nas polubiłaś chyba? A, ale słyszycie te takie dźwięki? <gasps> Złap! Chodź, kochana, będziemy łapać motyle! Ej, czemu nie chcesz tu łapać? Chodź! O, że lubisz? Kurde, nawet nie wiem, no dobra, możesz lubić. O, to już ona zdążyła to złapać?
Baru, Baru. Oh, Frosarona.
Aha. O nie.
<laughs>
Ach, no dobra, mamy tu moty- dziesięć, to tak za dużo nie zarobiliśmy z tego, no ale złapaliśmy.
Wallanova.
A czemu ona nie chciała łapać, nie wiem. Kurde, no nic tutaj nie ma do zbierania, więc no nie wiem, jeszcze poszukam coś, nie coś. O, dobra, albo nie, albo nie, bo tu motyle są znowu, chodź. Będziesz łapać motylki. Ale jestem zachwycona, jak to jest przepięknie, naprawdę. Oj, znowu ten ptak tutaj chodzi. Ej, idziesz, stara? Emma, Emily. Kurde, nie wiem, jak ja cię nazwałam w końcu. Emma, chodź, Emma. Ej, ja chyba ciągle mówiłam Emma, jeżeli mówiłam Emily, to przepraszam. Ale chyba, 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 chyba to była Emma.
Uh-huh.
Bo to te same chyba, nie?
Uh, uh.
Będą. To będziemy mogli jedne sprzedać.
Oh! Ah.
Tak. I co? A czemu drugie nam się... O, jest drugie. No to dobra, to sprzedajemy. Jedna dziesięć, no to let's go, idziemy dalej czegoś szukać. Ej, widzę kolejne motylki! Chodź! Ej, a co my mamy tutaj, że nie... Słuchaj, do wyposażenia, rozmawiać z motylem. Od bloku wypełniając aspiracje łowcy stworzonek. Okej, dobra. W ogóle będziemy musieli tutaj jakiegoś kibelka zaraz szukać, chociaż ty nie musisz szukać, wezwiemy tego krzaczora, który będziesz mogła się co nieco zrobić, ale jesteś śpiąca. Dobra, i co? I będziesz łapała, ale to są jakieś inne motylki, no.
Oh, Nurchu you. Ishimoi.
O, okej, złapałaś.
Bonaflibe. Oh.
Ja nie wiedziałam, że tak łatwo to się łapie, nie? Wiecie. dziesięć, dziesięć, no też taki pospolity. Ej, a tutaj możesz tego? O, i weź tutaj się wysiuśkaj sobie. Nie możesz tu? A tu możesz?
Czemu tam nie mogłaś?
New beam.
Nie, no se, se, se żartujesz. Ale jakie tu są te dźwięki, dobra. E, lecę coś jeszcze tutaj poszukać, jeżeli nic nie będzie, to trudno. Y, a ty, aha, a weź tutaj zobacz, czy możesz, a jak nie, no to będziemy zawijać stąd, się pozachwycałam pięknymi widokami, jestem w szoku, jak to jest pięknie, naprawdę. Jestem, za... o, i tutaj jest ta motylarnia, o, i znowu motylki! Dobra, chodź! O, to jakieś chyba nowe, tych nie mamy motylków. Dobra, chodź, stara, bo nam uciekną motylki. O, jesteś, Emma, ja wiem, że jak chcesz się wysiuśkać, zaraz się wysiuśkasz. Dobra, i co? Ale łatwo to się łapie.
Varu, Varu.
I tam mamy znowu.
Oh, Frasarona.
Dobra. Łapanie motylków to jest to. My powinniśmy, kurde, tutaj umiejętności inne rozwijać. No ale dobra, już jak przy okazji tylko, tak na chwilkę sobie zobaczymy. No, mamy nowe. Ona musi się wysiuśkać koniecznie. Dobra, no i kolejne złapane.
Peshioi. Bonapla.
Superancko. Mamy te same, dobra. A tutaj możesz tego krzaczora sobie ogarnąć. Ale no fajnie, jakbyś miała motylki, chociaż z tego można zarabiać, to jest jako hobby, nie? Kurde, sama nie wiem, ale chyba tak, nie przemyślałam tego, że tak może to być. O, ogarnęłaś sobie krzaczora, no i elegancko. Skorzystasz sobie, superancko. O, jak tu pięknie, tu ptaszki nawet ćwierkają. Ej, ile tu jest tych motylków, naprawdę można złapać. Szkoda, że tylko w tym mi- mieście są. I tu kolejne motylki. O, to są jakieś punkty, obserwuj ćmy, obserwuj motyl, brak dostępu. No jak to nie? Co wy mnie tu kłamiecie? Przecież widzę, że są motylki, tak? O, tu są motylki, a wy mówicie mi, że nie. To za kłamczuchy z was. Wypuść motyla z krzaka. Aha, wypuść ćmę. Znajdź dom dla motyla. O, to my możemy, to zaraz jak znajdziemy te, <laughs> znajdziemy, będziemy mieli te same. A czemu ty tak się ślimaczysz, a nie biegniesz? O nie, i znikły nam, tak się spieszyłaś. Potrzebuję odpoczynku. Zamiast wracać do domu, może zamknąć się bezpośrednio na gołej ziemi. Choć będzie to wymagało przyzwyczajenia, Emma wkrótce będzie w stanie odpoczywać, uzyskiwać energię nawet, no niemal wszędzie. No pewnie tak. A tutaj te też zniknęły motylki już. Oj, Emma, Emma, tak się szybko starałaś, że nam motylki uciekły. Damn girl. Ej, dobra, bo jakbym chciała jeszcze do tego domu, tam był jakiś dom, można było chyba coś tam robić, ale mamy ognisko i możemy coś zjeść nawet. Dobra, no to idziemy spać. Emma idzie spać i, i będziemy działać dalej. Idź spać, kochana, na łonie natury. Ciepło jest, powinno, powinno ci pasować. Pięknie tutaj ćwierkają ptaszki w ogóle, więc let's go. Dobra, kończymy te, te spanie. Emma, wstawaj, bo już masz trochę na zielonym, a ja też nie chcę, żebyś ty w dzień spała. Tylko chcę, żebyś ty chodziła spać, no, o normalnej godzinie. O, tutaj była toaleta. O, dobra, możesz sobie tutaj wziąć y, kąpiel. I tutaj nie ma jakichś grillów czy coś. Jakieś ogniska były wcześniej. Idę szukać, idę szukać jakiegoś ogniska. Ej, a my tu możemy. Weź kąpiel. O, no, elegancko, nawet kajak jest.
Dobra, omg, ale przepięknie, no cudowności, jak jest przepięknie tu. Jestem zachwycona. Ale dobrze, bo ona ma teraz spoko nastrójnik. O, uziemniony odpoczynek i jest zadowolona, więc super. O, tutaj w ciąży pani jakaś. Aha, Monika, czarny. W ogóle nie wiem, czemu ty typiaro... Yy, można to zmienić? Dobra, nie wiem, tamten strój mi coś się zepsuł, więc jeszcze raz dałam. I zobaczymy. Myju, myju. Ostry myju, myju. Zaraz będzie skończone i my jesteśmy głodni, a tutaj coś masz, masz marcheweczkę. Więc, a motylki też możesz jeść? Nie, motylków nie masz, możesz jeść tylko żaby, o dziwo. E, zbieraj tutaj, zbieraj, zbieraj pożywienie. No mam nadzieję, że to nie będzie żaba. No ale przecudownie, jak tu jest przepięknie. A to co? Wołaj samotnego strażnika parku, wyślij wiadomość do sam... <gasps> Ostro! Tylko to jest jakoś chyba dziwnie pokazane, nie? I don't know. Pobudzający plusk. No to super. Cieszę się, kochaniutka. Zbieraj pożywienie, no. Ale z... nie, no fajnie, cieszę się w sumie, że tutaj wpadliśmy. To nic, że tutaj nic nie pozbieraliśmy. Będziemy musieli pójść e, oczywiście do Oazy Zdrój. No bo tutaj mamy kryształki, więc by, żebyśmy ogarnęli tutaj te kryształy, bo tutaj jakoś nie idzie nam zbieranie tych kryształów. Może to jako okazy, to może by się udało coś. I co, co zebrałaś?
Chunkina. Russia.
Zbieraj. Gruszka, no to super. Od razu... Ojoj. E, e, zjedz gruszkę po prostu. A tutaj są jacyś przystojni panowie. Thank, okej. No dobra, e, a mamy coś takiego po prostu przyjazne, o. On jest akurat zajęty, ale do, po, do rozmów jest spokój, jak najbardziej, że tak. Ale dzisiaj się opierniczałam normalnie z nim.
Zisamba. Cool. Oh.
Walcz! Co ty jesteś taka agresywna?
Kifa Mubis, huh?
Komplementy, wygłoś mowę.
Abna Ina.
Szkoda tylko, że no dzisiaj nic nie zrobiliśmy, no trudno.
Resh? Pania. Ball
Mish.
<laughs> W następnym odcinku na pewno już musimy iść do oazy, no bo musimy tu ogarniać i by trzeba było jeszcze ten stół do majsterkowania, w sensie no pójść do y, Sasekoi i, i tam ogarnąć.
Draga. Yips. Ooh, Awalinium. Oh, Yips.
Plotkuj. A, to ta typiarka chyba jest z tego, nie?
Floy Masharnu? Yips.
Z okładki.
Ah, Yoyim.
Powiedz dramatyczną historię, dwudziesta trzecia trzydzieści, no
Ula Shaka Tea.
Planar.
i możemy do siebie, do nas po prostu zwijać manatki i, i będę kończyła odcinek, bo ja trochę tutaj się rozgadałam w sumie.
Sigluna. Ah. Room. Huh. Orbit.
Ale no pięknie tu jest, przepięknie, jestem naprawdę w szoku i zachwycona tym.
Varpasab. Esinoi Florib. Tibu. Bretino. Riffa.
Tak jak byłam w szoku z y, tym szczarem natury, że tam też było tak pięknie, tam gdzie te wróżki są, też było przepięknie.
Desmigos Crunchy Nivazel. Oh. Flazzle Vilpa.
Okej, skończyły się pogaduchy, no to dobra, chyba zawijkę robimy, nie? Bo tutaj chyba już e, nic nie ma, e, więc e, no nie widzę, żeby tu coś było, ale te mosty piękne są.
Mosty, no. No dobra, zwijamy, no. Nic nie znalazłam tu, kamieni żadnych nie ma. A ty możesz jeszcze coś tutaj poszukać? Zbieraj i zobaczymy tutaj, czy jakieś okazy są wyjątkowe. A jeżeli nie ma, no to już ostra zawijka i, i tyle. O, i siódmy poziom akurat zdobędziesz, to super. Tego życia zgodnie z naturą, więc superancko. I co ty tutaj masz, kochana? Zbierasz, zbierasz i... O, chyba nic ciekawego nie zebrałaś. Aha, po prostu nic nie zebrałaś. Serio? A weź tutaj możesz? Weź chodź tu. O, tu jakiś przystojniacha chodzi. My musimy się oglądać, bo ty coraz chcesz barabara w krzakach. O, siódmy poziom! W zakresie życia względem natury korzystanie nie ma wpływu już na jej, okej, poziom, higiena, a jedzenie roślin uprawnych przynosi jej frajdę. E, no to elegancko. I co, znalazłaś coś czy nic? Żabę znalazłaś. To ja wzięłam, myślałam, że to ja wzięłam okaz, ale chyba nie. No dobra, no to chyba zawijka, skoro tak. Jeszcze tu nic nie możemy znaleźć w ogóle. What? Dobra, to jest tutaj taki domek, w którym coś można ogarnąć. I to pokaż aktualne warunki. Przeszukaj, o, skup widok kamery na motyl i ćma. Aha, to ten pewnie krzak. Stara wieża strażacka z kamień. Okej, to nie, nie chcemy. Kup towar, co dalej w programie i kup towar. No to zobaczymy od razu, co tutaj jest i już naprawdę będziemy zawijać stąd. Naprawdę będziemy już stąd zawijać. Alert pogodowy brak, okej, czyli mamy jakieś info, czy będzie źle, czy nie będzie źle. No możemy wejść oczywiście sobie tutaj w kalendarz pewnie i zobaczyć, no ale... Mm, ale no spoko, że taka opcja jest. W ogóle bardzo urocza ta chatka jest. Szkoda, że to około królicza nora, ale ogólnie ładnie. Taki vibik ma mega, mega fajny. Czerwony papier motyl. Aha. Inkubator dla... Okej. I można sobie... Dobra. Prowadząc poszukiwanie przygód w sekretów, aby dowiedzieć się Toshi, naszą kochaną gawę... gawędziarą. Okej, dobra. Zawijka! No i wróciliśmy. E, oczywiście nasza tutaj Emma jest śpiąca, choć zmienisz strój. No chyba na ten nawet zmienimy. No i lecimy spać u siebie e, w tym. Chociaż może na ławce byłoby ci trochę wygodniej, nie? Możemy, a mamy tylko zdrzemnij się. No to dobra, będziemy spać tutaj. Medytuj na łonie natury. Dobra, jeszcze sprawdźmy, co tutaj będziesz robiła. Eee... A, a myślałam, że tutaj jakaś medytacja do tego dojdzie po prostu, że za, z, znajdzie się coś takiego, taka opcja, ale dobra. Skoro tak, no to dobra, będę kończyła ten odcinek oczywiście. Żegnam was naszą Emmą. No za dużo nie zrobiliśmy dzisiaj, to prawda, ale, ale zrobimy w następnym odcinku. No tak przy okazji stwierdziłam, myślałam, że tam będą jakieś, wiecie, fajne łupy, ale no średnio z tymi łupami. Także żegnam was naszą Emmą. Oczywiście pamiętajcie o lajkach, subskrypcji i komentarzach na moim kanale. I za wszystkie subskrypcje, komentarze bardzo, bardzo dziękuję. Także trzymajcie się do następnego odcinka i cześć!